Witam Państwa w programie I T V Diabelskie Ognie. Dzisiaj w programie zaprezentujemy kostkę cukru, która zacznie się palić. Będzie nam do tego potrzebna kostka cukru, spirytus i zapałka. Spirytus lejemy na kostkę cukru, bądź maczamy jak kto woli. Wystarczy. Oto paląca się kostka cukru. No niestety już zgasła. To koniec tego eksperymentu. Może jutro wymyślimy coś nowego. Dziękuję Państwu za uwagę.